Gość Radia Jard.
Z nami jest dzisiaj profesor Adam Bartnicki, dziekan Wydziału Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu w Białymstoku. Dzień dobry.
Witam pana, witam państwa. To mój debiut w Radio Jard. Bardzo się cieszę, że otrzymałem to zaproszenie.
A ta data, kiedy się spotykamy, nie jest przypadkowa, dziewiątego maja, Dzień Unii Europejskiej. To, jak mówiłem, nie jest przypadek, bo to przecież plan Roberta Schumana został tego dnia ogłoszony. Jak z perspektywy czasu, kilkudziesięciu lat, ten plan można by było dzisiaj ocenić, podsumować?
Że tak w marginesie dziewiątego maja mi się od razu skojarzyło z, z defiladą, która w tym momencie prawdopodobnie gdzieś tam ulicami mhm.
Z inną częścią, <laughs> tak.
Moskwy, mam nadzieję, że niekoniecznie do końca bezpiecznie przemierza. A jeśli chodzi o plan Schumana, no, był, był pomysł na Europę po drugiej wojnie światowej. I czy on wypalił, tak? Czy, on, czy, czy to się udało zrealizować? Do pewnego stopnia tak, ponieważ Europa stała się tym kontynentem prosperity, tym rajem rzeczywiście ekonomicznym, rajem socjalnym, też bardzo dynamicznie rozwijającym się kontynentem, bo my dzisiaj postrzegamy Europę jako państwo, państwo, państwa bogate, ale te bogactwo w Europie relatywnie było znacznie większe w latach osiemdziesiątych, jeszcze osiemdziesiątych, gdzie takie państwa jak Włochy, czy Francja, czy Niemcy, czy Wielka Brytania, to był znacznie większy udział w światowym P K B niż ma to miejsce dzisiaj. Niektóre państwa zahamowały swój rozwój, który był niezwykle dynamiczny, chociażby Włochy, które były taką europejską Japonią, a coś na pewnym etapie przestało działać i, i chyba nie działa. I w tej chwili szukamy przyczyn, dlaczego to nie działa i e, odpowiedzi na pytanie, co zrobić, żeby ta Europa znowu zaczynała się rozwijać tak, jak się miała rozwijać. Jeszcze jedna rzecz. Pamiętajmy o tym, że te wszystkie projekty integracyjne na początku no, istnienia te, tej praunii Europejskiej, powiedzmy, miały na, cela, na celu stworzenie obszaru prosperity, to tak, ale też obszaru politycznej kontroli nad Niemcami. To Niemcy były tym spiritus movens wszystkich problemów Europy w dwudziestym wieku i ta wspólnota węgla i stali, czy E W G miała kontrolować Niemcy, a w ostatnich latach okazało się, że to Niemcy w dużym stopniu kontrolują Unię Europejską.
Wspomniał pan o Włoszech, no to trudno nie zapytać o to, jaki wpływ na politykę europejską będzie miał wybór nowego papieża Amerykanina.
No to jest bardzo ciekawe. E, oczywiście w kontekście tego, że Trump e, zrobił te zdjęcie w stroju papieskim, więc od razu są spekulacje, że być może były jakieś naciski, ale oczywiście nic o tym nie wiemy.
Tak. Mhm.
Kolegium kardynalskie e, wybiera. Przy czym pamiętamy o tym też, że tam zawsze była polityka, bo jest polityka. I czy były jakieś układy polityczne? Nie mam zielonego pojęcia, nic na ten temat nie wiem, nic nie powiem, ale, ale rzeczywiście koincydencja jest e, interesująca. E, Nie jest to faworyt. Przede wszystkim to jest, to jest dziwne, a zawsze kontynent no, wskazuje na pewną politykę Kościoła katolickiego. Była Ameryka Południowa, teraz Ameryka Północna. Tak czy owak Trump może zacierać ręce, no bo to jest wielki sukces Ameryki.
Ukraina, przedłużająca się wojna, zabiegi Ukrainy o to, żeby być częścią Unii Europejskiej, NATO. Czy to już jest pomysł, który odejdzie w przeszłość? No bo wracamy do Donalda Trumpa na chwilę znowu. On dość jasno powiedział nie.
No to nie tylko Donald Trump, ale to też państwa europejskie bardzo wyraźnie mówią nie dla Ukrainy w NATO. Przy czym pamiętamy, że w dwa tysiące ósmym roku Ukraina i Gruzja były na agendzie na szczycie NATO w Bukareszcie i była nawet wstępna zgoda prezydenta Busha i ten akces, mapę drogową zablokowały Francja i Niemcy. Więc wracając do, do, do początków, być może, żeby udało się wtedy przeforsować tę decyzję, a Rosja była dużo słabsza niż, niż kilka lat później, to może nie byłoby wojny na Ukrainie, ale to oczywiście jest dzisiaj gdybologia. Ukraina nie będzie w NATO. Czy w Unii Europejskiej będzie, też tak naprawdę nie sądzę, na pewno nie w jakiejś perspektywie, nie wiem, pięciu, dziesięciu lat. Nie, nie wydaje mi się to realne. Ale Ukraina osiągnęła swój sukces, no dwa sukcesy. Przede wszystkim nie, nie przegrała wojny z Rosją, co wydawało się e, niemożliwe. Samo nieprzegranie wojny, no jednak z wielkim mocarstwem, jest dużym, e, spektakularnym wręcz e, sukcesem. E, Druga rzecz, no wczoraj, czyli dzisiaj w nocy, Rada Najwyższa Ukrainy przyjęła tą umowę e, surowcową e, z Ameryką. Udało im się wynegocjować całkiem sprawnie, całkiem dobrą umowę. Tutaj taki przytyczek do polskich władz i tych, i tamtych, że my niekoniecznie jesteśmy tak twardzi w negocjacjach jak Ukraińcy, a im się naprawdę udało dużo. I ta umowa surowcowa przede wszystkim powoduje, że ten sojusz ukraińsko-amerykański nabiera realnych kształtów, nie tylko gospodarczy, ale też militarny. No bo e, przez pierwsze dziesięć lat to Ukraina ma korzystać z tych pieniędzy, one mają iść całkowicie na budowę infrastruktury, ale też zakupy e, sprzętu amerykańskiego, no tutaj siłą rzeczy, a dopiero po dziesięciu latach te państwa mają się dzielić. No ale ta umowa może dawać realny parasol bezpieczeństwa dla Ukrainy.
Parasol bezpieczeństwa. Wiemy, co się dzieje w naszym regionie. Mamy sytuację taką, a nie inną na granicy z Białorusią. Mamy też przesmyk suwalski. Ja trochę mam wrażenie, że tutaj się ścierają interesy nie tylko NATO i też naszego bezpieczeństwa, ale także Unii Europejskiej.
Na przesmyku suwalskim to bardzo, bardzo rozległy problem. Przede wszystkim przesmyk suwalski no, jest postrzegany jako jedno z kluczowych miejsc w obszarze bezpieczeństwa na, na mapie świata.
I wielu analityków prognozuje, że jeśli coś, to tutaj. No, przesmyk suwalski to jest te kilkadziesiąt kilometrów między Polską, czyli powiedzmy tą podstawą natowską, a Republikami Bałtyckimi, gdzie jest jedna linia kolejowa i dwie drogi, jak dobrze pamiętam. Jedna większa, druga mniejsza. Bardzo łatwo strategicznie zablokować ten przesmyk suwalski, a to powodowałoby, że Republiki Bałtyckie są odcięte od właśnie tej podstawy operacyjnej natowskiej. Nawet gdybyśmy chcieli, trudno byłoby tym państwom pomóc. Tu się na pewno ścierają, ścierają interesy nie tylko zresztą Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych, bo tutaj Chiny też były aktywne, jeśli chodzi o, o, o Litwę, nakładając no, sankcje swego czasu. Czy to jest rzeczywiście duży problem? Jest. Czy on odbija się na naszym życiu codziennym? Odbija się, no bo my się boimy, mamy i strumień migracyjny kierowany przez Białoruś cały czas i mamy potrzebę wzmacniania no, tego muru na granicy my i Republiki Bałtyckie. Mamy odpływ kapitału no, z Podlasia chociażby, odpływ ruchu turystycznego, odpływ studentów Erasmus, więc to wszystko już nas dotyka. Ale czy, bo to gdzieś tam pytanie w, w kontekście jeszcze będzie wojna? Wydaje mi się, że nie.
Czy w takim razie pomysł na bezpieczeństwo w postaci armii europejskiej to, to jest jakiś pomysł, czy to już też odeszło w przeszłość, bo były takie dyskusje?
Czy Armia Europejska jest pewnym konceptem, który żyje od bardzo dawna. Ja sam pamiętam zdjęcia wspólnej polityce obronnej Unii Europejskiej sprzed no, kilkunastu lat, gdzie było zapisane dużo i bardzo mało w tej kwestii zrobiono. Przede wszystkim, żeby zbudować armię europejską, już pomijając różne interesy państw. Pamiętajmy o tym, że postrzeganie bezpieczeństwa przez Polskę, Litwę, Szwecję jest zupełnie inne niż przez Hiszpanię i Portugalię. I tak dalej, i tak dalej. To jest, to jest kwestia projektowania długofalowego. Armię można zbudować za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat w sposób realny, ale tego się nie da zrobić z dnia na dzień, czy nawet z roku na rok. Więc no, pewne, pewne rzeczy, pewną synergię systemów obronnych czy przemysłu zbrojeniowego oczywiście można, można budować, ale jeśli armia europejska, to tylko jako pewien komponent dodany do NATO, a nie jako alternatywa dla NATO, bo jakbyśmy się nie napinali, to bez Amerykani, bez Ameryki nasze bezpieczeństwo nie istnieje.
Unia Europejska ma swoje wewnętrzne problemy, między innymi ze swoją tożsamością. Wybory powtórzono w Rumunii, czy też problemy z niemieckim A F D, które raz jest organizacją ekstremistyczną, innym razem nie jest. Politycy mówią jednym głosem w sprawie bezpieczeństwa? Chyba tak.
Politycy europejscy? No myślę, że nie. No właśnie myślę, że nie. To jest nawet ten kontekst Ukrainy, gdzie my widzieliśmy bardzo dużo rozterek państw europejskich. Ja nawet stawiałem takie tezy, że niektóre państwa europejskie bardziej boją się zwycięstwa Ukrainy niż, niż przegranej Ukrainy. Więc do tego stopnia. Potem zaczęło się to zmieniać, bo nawet niemodne było dalsze kooperowanie z Rosją, ale my tutaj pamiętajmy, że cały czas Europa nie przekazała tych trzystu miliardów dolarów Ukrainie, które są zdeponowane w systemie bankowym europejskim. W dalszym ciągu kupujemy bardzo dużo w sposób rosnący gazu skroplonego z Rosji. W dalszym ciągu Niemcy kupują ropę, w cudzysłowie, z Kazachstanu, gdzie wszyscy wiedzą, że to jest ropa rosyjska i zwiększają wolumen zakupów. W dalszym ciągu widzimy bardzo duży wzrost wymiany handlowej z takimi państwami jak Tadżykistan, Turkmenistan, Kirgistan, gdzie dokładnie wiemy, że to, to, to za pośrednictwem tych państw odbywa się handel z Rosją. Więc mamy bardzo dużo za uszami, bardzo dużo jako Unia Europejska, jako państwa europejskie, ale także dlatego, że my różnie postrzegamy Rosję i różnie postrzegamy bezpieczeństwo. Proszę zwrócić uwagę, że Niemcy teraz w nowej umowie koalicyjnej ostatecznie wychodzą z atomu i mówią o, o gazie, o zielonym wodorze być może w przyszłości, mówią o budowaniu pięćdziesięciu elektrowni gazowych. Skąd będzie ten gaz? Oczywiście on może być z Ameryki, może być z Kataru, ale to będzie gaz zawsze drogi, bo Ameryka chce zarobić. Tylko Rosja sprzeda ten gaz dumpingowo, żeby mieć swoje wpływy polityczne, więc myślę, że to jest nieuchronne. Powrót do relacji z Rosją państw Europy Zachodniej jest po prostu nieuchronny.
Panie profesorze, jeszcze jedno pytanie o studentów tym razem. <clears throat> Jaka jest szansa, że studenci wydziału, którym pan zarządza, mogą być opcją, która zasili szeregi urzędników Unii Europejskiej?
Znaczy, moi studenci, tak się wyrażę, przepraszam was, że mówię, że jesteście moi, ale jesteście moi, moi kochani, najdrożsi. Uważam, że są bardzo dobrzy, są, mają bardzo duże kompetencje językowe, są bardzo otwarci. Są... To, to, to są ludzie, którzy wiedzą, jak funkcjonują mechanizmy polityki, ale to, to nie jest kwestia tylko wiedzy, to jest kwestia właśnie tej pewnej otwartości, pewnej odwagi, e, którą oni w sobie mają. E, Moi studenci byli teraz na e, tej wielkiej konferencji Defense dwadzieścia cztery e, i dostałem specjalne podziękowania od organizatorów tej konferencji, że właśnie nasi studenci byli najlepsi, byli ciekawi świata, byli chętni do uczenia się i byli bardzo pracowici, bardzo pomocni. Więc jeśli pracodawcy mnie słyszą, to proszę jak w dym walić na stosunki międzynarodowe. To są naprawdę dobrzy, ambitni studenci z kompetencjami językowymi.
Pięknie dziękuję za rozmowę. Profesor Adam Bartnicki, dziekan Wydziału Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu w Białymstoku.
Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję uprzejmie.
Gość Radia Jard.